W dzisiejszym materiale przy pomocy jednej mapy obrazimy każdy kraj świata. Nie przesłyszałeś się, widzu. Tym razem nie ograniczamy się tylko do Europy. Idziemy na całość. Przyznam szczerze, że jest to jedna z najlepszych map, jakie kiedykolwiek widziałem. Generalnie kiedyś rzuciłem tą mapę na shortsa i troszeczkę mi się udało, bo były komentarze, to Polsce mnie wkurzyło, jak wkurzyć każdy kraj starter pack. Dawno się tak nie ubawiłem. Jednak shortsy mogą trwać tylko minutę i dużo fajnych przykładów zostało pominiętych. Dlatego dzisiaj czas na starcie. A powiem widzu nawet więcej. Jeśli pod tym materiałem wbijecie trzy tysiące łapek w górę, to sam stworzę taką mapę Europy, a później mapę całego świata. Na start zaczniemy sobie od kontynentu Ameryki Północnej. Tutaj na starcie wita nas Kanada i chyba coś, co przypomina trochę danie, jakim jest grochuwa. Jak się okazuje, nie jest to grochuwa, tylko popularne kanadyjskie danie z prowincji Quebec, które wymawia się...
Poutine.
Ale że Władimir? Też bym go nie lubił. Stany Zjednoczone to oczywiście dwie wieże World Trade Center i nawiązanie do słynnego zamachu jedenastego września. Także tutaj kompletnie nic odkrywczego. Taco Bell? To jest chyba loko Taco Bell, prawda? Yes, sir. No w sumie nie dziwię się trochę, bo jednak meksykańska kuchnia, ale Taco Bell to po prostu amerykańska restauracja. Więc znając życie, tam dobrego meksykańskiego jedzenia nie zjesz. Tutaj autor mapy poszedł trochę na łatwiznę, jeżeli chodzi o Kubę, umieścił flagę Stanów Zjednoczonych, bo jak wiadomo tam trwa odwieczny konflikt między nimi, a jeżeli chodzi o Dominikanę i Haiti, to po prostu zamienił flagami, no ale jak wiadomo nie są to najlepsi sąsiedzi na świecie. Generalnie jak patrzę na Amerykę Północną, a właściwie te południowe państwa tego kontynentu, to tutaj rzeczywiście autor po prostu pozamieniał flagi. Ale nie osądzajmy go, bo tak szczerze, no to było ciężkie wyzwanie obrazić te kraje. Zobaczmy, co w trawie piszczy w Ameryce Południowej. No i tak szczerze tutaj autor już mocno się postarał, bo jest dużo ciekawych przykładów. Oczywiście jeżeli chodzi o Brazylię, to jest tutaj pamiętny półfinał z dwa tysiące czternastego roku, gdzie dostali siedem jeden w czapkę, ale tam piłkę nożną w ogóle postrzega się kompletnie inaczej niż w różnych krajach. Jak chociażby ostatnio, jak Brazylia odpadła z Mistrzostw Świata, to Richarlison stwierdził, że wolałby stracić członka rodziny niż odpaść z Mistrzostw Świata. Ale jak tak spojrzy się na niego, to nie widać za dużo, żeby miał pod tą jajecznicą. Tutaj oczywiście w Kolumbii nawiązanie do Pablo Escobara i chyba do największej atrakcji, jaka jest w tym państwie. Panama Hat w Ekwadorze. W ogóle Panama Haty to są takie mega popularne, słomiane, i nie wiem jak to nawet określić, nie czapki, tylko takie kapelusze bardziej. Nie wiem dlaczego akurat w Ekwadorze, pewnie są tam mega popularne i jest to w jakiś sposób wyśmiewające. Chciałbym niesamowicie zrozumieć genezę zdjęcia, jakie jest w Wenezueli. Gościu jadący na deskorolce? Musiało to być coś niesamowicie grubego.
Bill Gates i kury w Boliwii? Jak się okazuje, siedem lat temu Boliwia odrzuciła ofertę Billa Gatesa, który chciał zdonatować im kury właśnie do tego państwa i został wyśmiany przez jakąś ważną personę w Boliwii. A mówią, że Polska to niezły Meksyk. Jak domniemam, w Peru jest jakiś serial bądź film, którego wstydzi się to państwo. W Polsce też można by było dać Kac Vegas. Jeśli chodzi o Argentynę, to wrzucili tutaj flagę Falklandów. No też nie ma się co dziwić, bo jest to terytorium Wielkiej Brytanii, ale tam w ogóle jest także spór, bo właśnie Argentyna sobie rości prawa. Także też niezły pierdzielnik. Dobra, sprawdźmy, jak autor chciał obrazić za to państwa afrykańskie. I nie będę was kłamał, dla mnie to jest absolutnie jeden z najtrudniejszych kontynentów w ogóle do tego, żeby coś więcej opowiedzieć. Widzę tutaj, że bardzo dużo autor również starał się zamieniać flagi państw, także no jest to niestety stała praktyka chyba w momencie, w którym nie ma się zbytnio pomysłu. Jest tutaj także dużo takich niefajnych przykładów, jak chociażby komary w Senegalu. No pomyślmy, dlaczego akurat tam mogły być komary? Pewnie nie ma to nic wspólnego z malarią. Ale brutalniejszy przykład to chyba tutaj Leopold drugi, jeżeli chodzi o Kongo. No tutaj myślę, że bez problemu się większość mieszkańców tamtego państwa zdenerwuje. To w ogóle co robił tamten gość z Belgii, to przechodzi ludzkie pojęcie. Tyle ile okrucieństw dopuścił się w tym afrykańskim państwie. Warto sobie o tym poczytać, ale no na pewno jest to bardzo zła persona w historii w ogóle całego świata. Kiedyś też robiłem odcinek o najważniejszych ludziach i właśnie jeżeli chodzi o Belgię, wyskoczył on. I warto też sobie poczytać, jak ludzie jego pomniki obalali w Belgii, ale to dłuższy temat, warto sobie właśnie gdzieś tam spojrzeć na to. Co mnie tu personalnie zaciekawia, Dystrykt dziewiąty w Nigerii? Jak się okazuje, Dystrykt dziewiąty to jest jakiś film, który wywołał ogromny skandal w tym państwie. Według szefowej resortu informacji, Dystrykt dziewiąty pokazuje Nigeryjczyków jako kanibali, kryminalistów i prostytutki? Dobra, dajmy im spokój, bo chyba już swoje przecierpieli. Dobra, przyznam szczerze, że jeszcze mega mnie rozśmieszył Sudan. Skoro jest Sudan Południowy powstały w dwa tysiące jedenastym roku, to czemu Sudan nie zmienił swojej nazwy na Północny Sudan? No to byłoby sprawiedliwe. Jest Sudan Południowy, no to musi być i Północny. Jest tutaj mnóstwo pozamienianych po prostu flag albo jakieś organizacje o dość wadliwej renomie. Dodatkowo flagi L G B T. Nie, dobra, wiecie co? Chyba odpuścimy sobie po prostu. A co to jest za jakaś zupa? Nie, to jakieś diamenty? No to czas na podróż do Azji. Dobra, widzowie, uznajmy tutaj, że Izraela nie ma, nie będziemy tego komentować, jakby nie spodziewałem się niczego innego, no ale wiecie, no to, to, to jest...
Niezbyt przyjemna rzecz, no ale o to chodzi w sumie w tej mapie, tak? Tutaj jeżeli chodzi o Arabię Saudyjską, te Jemeny, Omany, to oczywiście kobieta w stroju bikini, z racji tego, że tam za bardzo by sobie w takim stroju pochodzić nie mogła. Oczywiście nawalone flag Stanów Zjednoczonych, zresztą jak wszędzie. Flagi Rosji się również pojawiają, ale tak personalnie pan Borat, co on tutaj robi? Jak się okazało, powstał film Borat, podpatrzone w Ameryce, aby Kazachstan rósł w siłę, a ludzie żyli dostatniej. I tutaj czytamy kontrowersje. Film wywołał kontrowersje, a władze Kazachstanu rozważyły nawet podanie twórców komedii do sądu za znieważenie ich ojczyzny. Ale film nie był zakazany w Kazachstanie, ale rząd tego kraju poprosił o jego nierozpowszechnianie. W Chinach oczywiście bandera cesarskiej marynarki wojennej Japonii. Tutaj mamy również w północnej Korei wielką twarz Donalda Trumpa, no ale to jeszcze była mapa tworzona właśnie w czasach, kiedy on rządził. No a generalnie tutaj chyba można byłoby dać każdego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Co ciekawe, jest ośmiornica w Japonii. Ja przed chwilą to sprawdziłem, bo myślałem, że może w jakiś sposób one są tam zakazane. Jak się okazuje, nie są, więc to pewnie jest też może jakieś danie z tym związane, nie wiem, nie mam pojęcia niestety. Poza tym oczywiście Tajwan jest, no tylko tutaj Tajwan został zaliczony do Chin, czyli w sumie taki standard, jeżeli chodzi o obrażanie tego państwa. Mamy również pokazane części mięsne krowy, w sensie, w sensie części jej ciała i z tego, jakie można mieć mięso, to oczywiście nawiązanie do świętości krów w Indiach. Bardzo zastanawia mnie tutaj Laos i gościu wskazujący palcem na ciebie. Jedyne, co przyszło mi do głowy, to ten propagandowy plakat Stanów Zjednoczonych z wujkiem Samem, a jak wiadomo właśnie na Laos spadło najwięcej bomb w historii przez Stany Zjednoczone, także być może to jest follow-up do tego albo do czegoś, czego ja po prostu nie wiem. Ale widać tutaj, że gościu kompletnie nie miał pomysłów, jeżeli chodzi o te wszystkie państwa dawnego Związku Radzieckiego kończące się na stan. Uzbekistany, Tadżykistany, Turkmenistany. Po prostu tutaj pozamieniał flagi i w sumie mu się nie dziwię. Jeśli chodzi o Papuę Nową Gwineę, to tutaj mamy twarz Hannibala Lectera. No możecie się w sumie domyśleć, co tam jest cały czas chyba popularne. Kiedyś to było niestety, jeżeli chodzi o to państwo, ale z tego co wiem, to nadal tam takie przypadki się zdarzają. No i w sumie jeśli chodzi o całą Oceanię, to ziomek postanowił nawet Nowej Zelandii nie umieszczać, tylko postanowił umieścić Australię i tutaj, nie wiem, chyba dość popularną techniką jest w Australii, że się daje krewetki na grilla barbecue, nie mam pojęcia, ale chyba tak i to jest dość ośmieszające. Nie wiem, nigdy nie jadłem.
Czas na stary kontynent. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, bo wreszcie będzie o czym pogadać, bo powiem wam, że naprawdę ciężkie są te państwa na innych kontynentach, bo niektóre follow-upy są kompletnie nie do znalezienia. Na przykład w tej Wenezueli do teraz nie wiem, o co chodzi. Tą Boliwię udało mi się znaleźć, ale pomyślcie sobie, gdybym nie był mieszkańcem Boliwii, to skąd bym miał wiedzieć, że mi Bill Gates dwadzieścia kur zaproponował? I powiem wam, że ta mapa Europy jest dość mocno taka lekka. Szczerze spodziewałem się mocniej. Powiem wam, że chyba najmocniej to Polska dostała z tych wszystkich krajów, także jest dość grubo. Tutaj oczywiście, ale powalali flag Szwecji i w Islandii, i w Norwegii, i w Finlandii. No chyba ta Szwecja nie jest zbytnio lubiana. Oczywiście ISIS, jeżeli chodzi o samą Szwecję. Poza tym biała cała Francja, nawiązanie do białej flagi, do, do tego, że nie był to zbytnio waleczny naród, chociaż no pewnie historia by trochę inaczej wskazywała. Hiszpania i tutaj byki, pewnie chodzi o korridę. W Portugalii po prostu flaga Hiszpanii, Wielkiej Brytanii, no tutaj o czym można więcej gadać niż o po prostu fladze Unii Europejskiej, to pokłosie tego, że po prostu z tego wyszli. Jak sobie spojrzymy na Bałkany, to tutaj bardzo dużo jest flag Kosowa, no może nie aż tak bardzo dużo, bo dwie, no ale oczywiście w Serbii, tutaj mamy również w Albanii flagę Kosowa. Mamy także flagę Jugosławii, jeżeli chodzi o Bośnię. Tutaj nie ma się też co dziwić, z racji tego, że po prostu to państwo sobie poradziło bardzo słabo po upadku właśnie Jugosławii, także no tutaj jest też malutki pstryczek w ich stronę. No oczywiście jeżeli chodzi o Słowenię, flaga Słowacji, aż się dziwię, że w Słowacji nie ma flagi Słowenii. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty powstanie węgierskie, też również nie najlepsza data dla tego państwa. W Rumunii to możecie nie wiedzieć, bo to nie jest takie oczywiste, jest to flaga Romów. Także tutaj oczywiście już dawno nawiązanie słyszane. Mamy tutaj Bułgaria, nie mam pojęcia, to jest pewnie jakaś bajka być może. Mi się kojarzy z Polską też jedna taka bajka, takiego czarodzieja. Też bym ją z chęcią umieścił, bo nienawidziłem tej bajki. Poza tym to takie klasyki w Ukrainie, flaga Rosji, wiadomo, w Białorusi L G B T, tutaj komuna, jeżeli chodzi o państwa bałtyckie. Poza tym mamy jeszcze ciekawe przykłady. We Włoszech pizza Domino's, to pewnie pokłosie tego, że nie jest to najlepsza pizza na świecie, a jednak jest mega popularna. No a Włosi jednak słyną z pizzy trochę lepszej jakości niż tą, którą możecie dostać w Domino's. Poza tym mamy w Szwajcarii czekoladę amerykańską, jak wiadomo, no Szwajcaria to słynie z zegarków, czekolady, pięknych widoków. No to tutaj oczywiście musieliśmy ich troszeczkę zdenerwować. No to jest bardzo popularna czekolada w Stanach, ale w Polsce raczej niezbyt. My w Polsce mamy inne tutaj zamienniki.
Em, W Niemczech mamy wielkie logo YouTube'a, bo tam z tego co słyszałem, ktoś mi kiedyś pisał, że w Niemczech były jakieś problemy właśnie, że niektórych filmów nie dało się oglądać w tym kraju, ale tak szczerze powiedzmy sobie, łagodnie potraktowali ten kraj. Ja bym znalazł o wiele więcej ciekawszych przykładów, jak można by ich bez problemu wyprowadzić z równowagi, także akurat tutaj wrzucanie loga YouTube'a to najmniejszy wymiar kary. No i moi drodzy, jeżeli zastanawialiście się, co tam umieścili w Polsce, to proszę, odsłaniam wam tą tajemnicę. Jest to absurdalnie kłamstwo, no ale wiadomo, że o to chodziło, żeby nas, Polaków, zdenerwować. Oczywiście, jeżeli ktoś nie wie, do czego to jest follow-up, to do tego, że Polacy byli, jakby to powiedzieć łagodnie albo niełagodnie, katami narodu wybranego. Oczywiście to nie my nimi byliśmy, a no Niemcy, tak, dawna, dawna ich y, ugrupowanie, którego próbują się wystrzec, no ale no niestety historii trochę nie da się zmienić, aczkolwiek no też ciężko teraz winić ten kraj, tak, no młodzież, która nie ma z tym nic wspólnego, no ale jednak no, no, no to na zawsze zostanie w pamięci, tak, no w każdym razie moim zdaniem Polaków potraktowali najmocniej ze wszystkich. Daj znać widzu, co sądzisz, dzięki za dziś, za wszystkie łapki w górę, suby, do usłyszenia w kolejnym odcinku.